W związku z haniebną profanacją ofiar Powstania Warszawskiego pozwalam sobie zająć się jedną z najpodlejszych szuj spoza PiS i S P. Korzystając z naszej bierności, prymitywny krzykacz megaloman zawłaszcza kolejne polskie rocznice, zamieniając je w prywatny geszeft. Bąkiewicz, Bakiewicz, czy jak ci tam w oryginale, jak śmiesz, draniu, wycierać sobie swoją podłą, chciwą gębę warszawskimi powstańcami? Oni w grobach się przewracają, słysząc twoje słowa. Nie po to ginęli, by kreatura taka jak ty się na nich ślizgała i na ich pamięci robiła interes. Wara ci hieno od nich, wara od dwustu tysięcy ofiar powstania i polskich bohaterów. Nie wycieraj sobie nimi gęby. Przejrzeliśmy cię na wylot. Jesteś małą, fałszywą, obrzydliwą moralnie kanalią herbu Bóg, honor, ojczyzna, która na patriotyzmie robi prywatny biznes. I to nie biznes uczciwy, wolnorynkowy, a za państwowe pieniądze. Nie wyszło ci z firmą, więc wymyśliłeś sobie, że będziesz żyć jak Kaczyński z Polski na koszt Polaków. Jak ten twój mecenas, całe życie na koszt społeczeństwa. Otóż nie, nie będziesz, a to, co wydoiłeś, oddasz co do złotówki. Poczekaj tylko na zmianę władzy. Jeszcze śmiesz opluwać ostatnich żyjących bohaterów tamtej tragedii. Natychmiast przeproś łajzo panią Wandę. Wymyśl coś, skłam, świetnie ci to wychodzi. Powiedz na przykład, że od słońca dostałeś z gorem, albo że słyszałeś wewnętrzne głosy. Twój wyraz twarzy to uwiarygodni. Polska to nie wasza własność. Polska to nie PiS i jego kolaboranci. Jak śmiesz obrażać miliony myślących Polaków, pluć na ponad połowę społeczeństwa? Myślisz, że dalej bezkarnie poniewierał będziesz całe grupy społeczne? Myślisz, że tylko ty potrafisz krzyczeć i wyzywać? My też potrafimy. A szczekać to sobie możesz na swoje parówy, nie na Polaków. Powiadasz, że my, opozycja, czyli dwadzieścia pięć milionów myślących Polaków, uderzamy w podstawy bytu narodowego? My? Tak? To wy, katonaziole, wolactwo i pisia hołota uderzyliście w jego fundament, a do tego w rację stanu. Mówisz, że chcesz iść i godnie naśladować powstańców? Ty? Ty godnie naśladować? Chyba szmalców. Kanalio skończona, jesteś chodzącym ich zaprzeczeniem, wiałbyś do kanału już przed siedemnastą. Odważny to ty jesteś tylko wobec bezbronnych kobiet, inwalidów i staruszków, a i to jedynie w grupie. Na solówie z czerstwą dziewuchą, choćby taką naszą gochą z sześć dwa, dostałbyś szybkie bęcki, kupił dechy i pokazał numer buta.
Niech nikt nam nie wmawia, że walczyliśmy tutaj jako Polacy z nazistami. Wmawia? A nie walczyli z nazistami? Brunatnymi nacji patriotami z Gott mit uns na klamrach? A z kim? Postulujesz odrodzenie patriotyzmu? Ta. A czy ty wiesz w ogóle, co to jest patriotyzm? Współczesny patriotyzm to twoje dokładne przeciwieństwo. To dawanie Polsce czegoś, nie okradanie jej i dojenie. Jesteś karykaturą patrioty. W dzień nieudolnie próbuje bawić się w Ryma, a po nocach śni mu się pewnie Imperium Himmlera. S A ci się marzy w frędzlu, pisi Sturmabteilung, S S może nawet, co? Jeszcze jedna kadencja PiS i stałe podłączenie pod budżetowego cyca byłoby klepnięte. Żyć nie umierać, kolejna pisia rodzina na swoim. Zobaczymy, jaki będziesz patriota po wyzwoleniu, gdy zaczną się rozliczenia waszych bandyctw i trzeba będzie oddawać kasę. Jaki patriota, taka straż narodowa. Ani ty straż, ani narodowa. Potrafisz tylko doić narodowe pieniądze, dymać ciężko pracujących Polaków. Jaka ty straż, skoro ty sam, tchórzu, chowasz się za ochroną? Zapłaciłeś za nią ze swoich, czy jak Kaczyński i Pawłowicz, za nasze, Polaków? Załóż firmę jak inni i zarób uczciwie na rodzinę, a nie wyciągaj tylko łapę po państwowe. Wcześniej już pokazałeś, jaki z ciebie biznesmen, budowlańcu od siedmiu boleści. Wielki obrońca życia i dzieci nienarodzonych. Już jedna cwaniara robi biznes na antyaborcji. Pozazdrościłeś jej? Też chcesz udawać pana Got, jak Godek? Znamy te wasze cwane slogany. Narodzonymi dziećmi zajmij się, hipokryto. Ludźmi, nie zarodkami. Mur kazał budować. Obrońca granic się znalazł. Jak taki z siebie obrońca, to obstaw granicę z Ukrainą, bo tam dziennie wjeżdża więcej niż przez rok wejść chciało z Białorusi. Gdzie twoja Straż Narodowa jest teraz, gdy PiS zalał Polskę pięcioma milionami? Gdzie? Jeszcze śmiesz bezczelnie wyciągać śmierdzącą łapę po państwowe pieniądze na Ukraińców. Wstydu nie masz z tej pazerności. Ty, dęciaku, chcesz podnosić, cytuję, siłę ducha oraz sprawność fizyczną społeczeństwa polskiego? Ty, pajacu? Ty się zajmij swoją sprawnością, nie Polaków. Za cienki jesteś na to, nie mówiąc już o fachowej wiedzy. Ciebie interesuje nie żadna sprawność polskiego społeczeństwa, tylko kasa Polaków, państwowe pieniądze, które planowałeś na ten myk wydoić z budżetu. Będziemy demaskować każdą publiczną złotówkę, którą kaczyści kopsną tobie, Rydzowi i innym dojarniom.
Ta cywilizacja łacińska, wiara katolicka, tradycje prawa rzymskiego. Nie miksuj, łajdaku, cwanie tych rzeczy, bo to osobne tematy. Z prawdziwym chrześcijaninem tyle ty masz wspólnego, co ja z faszystą. Jesteś karykaturą chrześcijanina. I zapamiętaj sobie raz na zawsze, Polska to Europa. Nigdy nas już jej z niej, z niej nie usuniecie. A jak spróbujesz z tymi swoimi kościelnymi agentami wypchnąć Polskę z Europy, to przed narodem po kościołach chować się będziesz z tymi twoimi wytatuowanymi parówami. My, normalni Polacy, jesteśmy i pozostaniemy Europą, liczącym cztery tysiąclecia, wspaniałym greko-romańskim dziedzictwem. Greko-romańskim, nie żadnym chrześcijańskim, czy jak chytrze formułują to katabasy, judeo-chrześcijańskim, by zgadzały się daty. Człowiek sam już niezbyt urodziwy, nikt już nie woła Johnny Mnemonic, pannice też się już nie oglądają. Lata świetności przeminęły, ząb czasu ugryzł. Wiadomo, entropia, druga zasada termodynamiki, nie pokona się praw fizyki. No ale mimo to, gdzie mi chyba do tej tęskniącej za rozumem facjaty tego pisiego patrioty za kasę. Choć narodowców znam na wylot, i to nie tylko polskich, choć wiem, co to za ludzie, co to za ideologia, kto i co się za nią naprawdę kryje, choć wiem, do czego to wszystko na koniec zawsze prowadzi, choć z całych sił zwalczam tę zarazę, aby nie powtórzyły się światowe wojny, Wietnam, Jugosławia, choć wyjątkowo nie trawię tego brunatno-czarnego towarzycha, zastanawiam się, jak taka umysłowość, taki twarzowiec, pieniacz i fałszywa złotówa jak Bąkiewicz może stać na czele środowisk narodowych, być twarzą tego ruchu. Aż dziw, że nie ma tam kogoś, kto głośno powiedziałby to, co myśli pewnie wielu. Chłopie, musisz odejść. Z tak wredną gębą, z tym idiotycznym wyrazem twarzy i z tymi frajerskimi tekstami robisz nam przypał, uderzasz w nasz wspólny interes, kompromitujesz. Robert, usuń się na drugi plan. Wystawimy kogoś o normalnej gębie, kogoś, kto nie razi, nie denerwuje. Wydoimy wtedy dużo więcej kasy z budżetu. Glina nie jest głupi. Wie, że dopóki ty to firmujesz, nie może odkręcić szerzej kurka. Każdy ma ponoć taką twarz, na jaką sobie zasłużył. Możliwe. No ale proszę Państwa, spójrzmy raz prawdzie w oczy. Proszę przyjrzeć się tym kaczystowskim złodziejom, oszustom i tłukom. Te różne Mejzy, Brudzińskie, Czarneckie, Tarczyńskie, Beaty, Srariusze, Pawłowicze, diable oczy Kaczyńskiego, Zalewskiej, Mazurek, Witek. Czy te oczy mogą kłamać? Chyba nie.
Te, a teraz wyobraźmy sobie, że jesteśmy bohaterską polską rodziną, która ukrywa podczas wojny Żydów i nagle odwiedza nas ekipa w składzie Mazurek, Tara, Czarnecki i Wolski. Pukają do naszych drzwi. Zimny pot oblewa na samą myśl. Nasi szmalcownicy sprzedawali podczas wojny nie tylko Żydów, których wcześniej najpierw okradali lub doili do gaci. Do ostatniego grosza, pierścionka, rodzinnej pamiątki. Nasze szmalce sprzedawały również polskie rodziny, które ich ukrywały, dobrze wiedząc, co je czeka. Młodsi słuchacze mogą tego nie wiedzieć, więc krótko dopowiem. Jako że od dziecka uważnie słuchałem opowieści starszych na temat wojny czy okresu po niej. Naoczni świadkowie opowiadali mi często o ludziach, którzy mimo powojennej biedy latami żyli sobie jak paniska, nigdzie nie pracując, niektórzy przez dekady. Były ich w skali kraju tysiące. Ludzie ci okradli w czasie okupacji nie tylko Żydów, okradli też Polaków. Pamiętajmy, że za pomocą gestapo załatwiano wtedy wiele porachunków osobistych, zawodowych, sąsiedzkich. Kasowano w ten sposób długi, kredyty, zobowiązania. Wystarczyło kogoś pomówić, zadenuncjować i już. Nagle nikomu nic nie byliśmy winni. Mało tego, przejmowano tak cudze majątki. Nie każdy był jak ojciec Tarki, nie każdy tak ofiarnie pomagał Żydom. Roiło się wtedy od kanali, drani i hien. Podobnie zresztą jak dziś. W Paryżu, Antwerpii, Amsterdamie, Wiesbaden znam urocze familie, co tak się napomagały w czasie wojny, a nawet i przed nią, że w parę lat łyknęły po kilkadziesiąt nieruchomości. I to jakich? Jakie dzielnice, metraże, ogrody, palce lizać. Wracając do pisiego Lizusa. Przepraszam wszystkich słuchaczy za zwrot, ale chyba bym się zesrał, jakbym miał taką michę jak on, lub co gorsza kogoś takiego w rodzinie. Jak my, Polacy, do tego dopuściliśmy, że taka kreatura, taka miernota, bydleń i podlizna kradnie bezkarnie nasze narodowe symbole i jeszcze chce uczyć nas patriotyzmu. Wstyd i hańba, nasza hańba, bo to wyłącznie nasza wina. Paskudna i niewdzięczna ta moja rola momusa i samozwańczego mini sumienia narodu. Człowiek nurza się po pachy w bagnie i obrzucać musi błotem. I to z kim? Ale ktoś musi to robić, inaczej nic się nie zmieni. Ech, gdyby tak mieć talent Stefka Niesiołowskiego. Kaczystowskie kanalie już dziś chowałyby się po kanałach, a Polska wracała do Europy.